Program napędza marka Powerbank Energy Drink. Odliczamy godziny do momentu, w którym na stadionie przy Wrzesińskiej po raz pierwszy w tym sezonie pojawią się kibice w ilości 25%, ale to i tak moment, na który wszyscy czekaliśmy. Obok mnie Rafael Wojciechowski. Odliczamy, tak jak powiedziałem przed momentem, godziny do dwóch spotkań. Pierwszy z nich w poniedziałek. Naszym rywalem będzie ekipa Cellfast Wilków Krosno. Dzień później Orzeł Łódź. Dwa mecze w domu, dzień po dniu. Czy to jakaś komplikacja?
Przekonamy się po tych dwóch meczach, ale uważam, że nie. Trenujemy także dzień po dniu, więc mamy dwa treningi za sobą, więc jesteśmy dobrze przygotowani. Mam nadzieję, że przewidujemy też wszystkie możliwości pogodowe i że po tym ostatnim meczu jesteśmy właściwie na każde warunki pogodowe gotowi i nic nas nie zaskoczy i mam nadzieję, że zawodnicy w optymalnej formie przystąpią do najbliższego spotkania.
Na oba te spotkania awizowany praktycznie taki sam skład, aforti Startu Gniezno. Czy tutaj jeszcze istnieje możliwość jakiejkolwiek zmiany?
Jeżeli nic nie wydarzy się w pierwszym meczu, to raczej nie przewiduję. Skład jest zawizowany faktycznie taki sam. Pod szesnastką znajdzie się Kevin Pfeiffer, który jest w coraz lepszej dyspozycji i zobaczymy, jak reszta zawodników będzie się spisywała w danym meczu. Mam nadzieję, że w 100% gotowi są wszyscy i wszyscy spiszą się na swoje 100% możliwości.
Czy możemy mówić, że jedno z tych spotkań będzie trudniejsze niż to drugie?
Każdy z przeciwników jest wymagający, każdy dzień jest inny i w każdym dniu może być też ktoś w lepszej lub gorszej dyspozycji, więc trzeba podchodzić do rywali z odpowiednim szacunkiem i pokorą, także do swoich możliwości. My jesteśmy na początku sezonu tak naprawdę i z każdego meczu czerpiemy nowe doświadczenia i mam nadzieję, że z każdego meczu na tyle tych doświadczeń będziemy czerpać, że będziemy coraz lepsi.
Wydaje się, że najgorsze, co przytrafiło się ogólnie dla sportu, w sporcie w ostatnich latach, to to, że na trybunach nie byli obecni kibice. Tym razem ci kibice już przy Wrzesińskiej będą mogli na żywo oglądać poczynania twoich podopiecznych. To chyba dobra wiadomość.
Bardzo się z tego powodu cieszę. Myślę, że nic tak nie pomaga na domowym torze jak doping własnych kibiców i liczymy na wasz doping. Na pewno poniesie nas to do, mam nadzieję, kolejnych zwycięstw.
Tyle Rafael Wojciechowski w poniedziałek o 18:00 przy Wrzesińskiej, Aforti Start Gniezno kontra Cellfast Wilki Krosno. Dzień później również o tej samej godzinie Aforti Start kontra Orzeł Łódź. Bądźcie z nami na stadionie. Kto nie będzie mógł tutaj być przy Wrzesińskiej, niech mocno trzyma kciuki przed telewizorami. Czerwono-czarni mają przed sobą dwa trudne spotkania. Bądźcie z nami.
Sponsorem programu jest Hilgas, hurtowa i detaliczna sprzedaż paliw.